Dzisiaj ruszamy w góry z dronem D J I Mini trójką. To jest niezwykle kompaktowy sprzęt, który zmieści się dosłownie wszędzie. Po złożeniu zajmuje naprawdę niewiele miejsca, dzięki czemu bez problemu mieści się w każdym bagażu. Zaleta szczególnie, kiedy podróżujecie samolotem i wasz bagaż jest ograniczony wagowo i wymiarowo. Pomimo niewielkich rozmiarów, dron oferuje wiele możliwości. Czas lotu wynosi aż trzydzieści osiem minut, a zasięg sięga sześciu kilometrów. Dodatkowo możesz nim wznieść się na wysokość nawet czterech tysięcy metrów nad poziomem morza. Mini trójka świetnie radzi sobie także w trudniejszych warunkach wiatrowych. Zapewnia stabilny obraz, co pozwala na uchwycenie wyjątkowych kadrów zarówno w górach, jak i nad morzem, gdzie wiatr często bywa wyzwaniem. Nagrywając w jakości cztery K możemy osiągnąć trzydzieści klatek na sekundę. Jeśli jednak zależy nam na większej płynności przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, musimy przełączyć się na rozdzielczość Full H D. Dron oferuje również świetną funkcję True Vertical Shooting, umożliwiającą nagrywanie w pionie. To doskonała opcja dla osób tworzących treści głównie do mediów społecznościowych.
Mały, poręczny i niezwykle wszechstronny D J I Mini trójka to dron, który warto mieć pod ręką. Ja już kończę recenzję, a Ty możesz lecieć do MediaMarkt po swojego drona Mini trójkę.